Dzisiaj mamy sporo wiadomości z okolic Sum. Tutaj po tym, jak rosyjscy dowódcy zmusili swoich żołnierzy do krwawej jatki na polach, działania ukraińskiej strategii zaczęły przynosić efekty. Dzięki rezerwom, które stacjonowały zbyt daleko od linii frontu, aby mogły wesprzeć wojska, Ukraińcy przeprowadzili świetną operację oskrzydlającą, która wyparła Rosjan z kolejnej miejscowości, a rosyjska ofensywa pod Sumami wydaje się być całkowicie zatrzymana. Jak możecie pamiętać z poprzedniego raportu, po osłabieniu pozycji rosyjskich precyzyjnymi nalotami, siły ukraińskie przeprowadziły udane kontrataki z wielu kierunków, odzyskując w szybkiej akcji Andriivkę. Cel ukraińskiej ofensywy jest jasny: zakłócić rosyjski impet, spowolnić ofensywę i wykorzystać wynikające z tego słabości, zachowując siły bojowe wyłącznie do precyzyjnych uderzeń i zadając maksymalne straty jednostkom rosyjskim, ukraińscy dowódcy ostrożnie przejmują inicjatywę i systematycznie osłabiają siły wroga. Zdeterminowani, by odzyskać inicjatywę, rosyjscy dowódcy natychmiast rozkazali przeprowadzić kolejne kontrataki w celu odbicia Andriivki. Jednak najwyraźniej opierając się na błędnych danych wywiadowczych, wojska rosyjskie nie zdawały sobie sprawy, że siły ukraińskie już całkowicie zabezpieczyły osadę, błędnie oczekując, że spotkają i wesprą rosyjskie siły na ziemi. W rezultacie rosyjskie ataki szybko przerodziły się w katastrofalne porażki. Geolokalizowane nagrania ujawniły pola wokół Andriivki usiane rosyjskimi ofiarami i płonącymi motocyklami, co stanowiło wyraźny dowód wysokiej ceny, jaką zapłacono za lekkomyślne i błędne ataki. Te bezowocne ataki nie tylko wyczerpały rosyjskie siły ludzkie, ale także nie przyniosły żadnych realnych korzyści, pogłębiając trudną sytuację operacyjną Rosji. Trudności Rosji pogłębiły się jeszcze bardziej w wyniku trwającej ukraińskiej kampanii uderzeniowej wymierzonej w skupiska wojsk w tylnych obszarach, stanowiska dowodzenia i centra logistyczne. Uderzenia te nie tylko spowodowały znaczne straty wśród sił rosyjskich, ale także zmusiły rosyjskich dowódców do rozmieszczenia sił rezerwowych dalej od bezpośrednich obszarów działań. Jednakże ponieważ rezerwy te stacjonują z dala od czujnych ukraińskich dronów zwiadowczych, siły rosyjskie nie są w stanie szybko reagować na szybko zmieniającą się sytuację na froncie, co gra na rękę ukraińskim dowódcom. Po druzgocących stratach i krwawej rzezi na polach wokół Andriivki jednostki rosyjskie w pobliżu linii frontu stanęły w obliczu krytycznego braku personelu i nie miały natychmiastowych posiłków, które mogłyby ustabilizować ich słabnące pozycje. Dostrzegając tę szansę i słabość Rosjan, siły ukraińskie podjęły zdecydowane działania. Ponieważ rosyjskie rezerwy albo zginęły na polach, albo stacjonowały zbyt daleko, aby zapewnić szybkie posiłki, Ukraina wykorzystała swoją przewagę, przeprowadzając koordynowane ataki powietrzne, dronowe i rakietowe HIMARS na znane skupiska rosyjskich żołnierzy w Kindratiwce. Ukraińskie drony metodycznie tropiły i eliminowały skupiska rosyjskiej piechoty, a precyzyjne uderzenia HIMARS zniszczyły pozostałe fortyfikacje i magazyny amunicji, wywołując katastrofalne skutki. Naloty z użyciem bomb ASM Hammer uniemożliwiły bezpieczne przemieszczenie się natychmiastowych posiłków, skutecznie neutralizując główny opór w samej Kindratiwce i ograniczając możliwość ukrycia się ocalałych żołnierzy rosyjskich w ruinach. Po zdecydowanym złamaniu zorganizowanego oporu w Kindratiwce ukraińscy dowódcy szybko przeprowadzili błyskawiczny atak, aby odzyskać miasto. Szybko rozmieszczając jednostki w celu odcięcia rosyjskich szlaków posiłkowych w manewrze oskrzydlającym siły ukraińskie uniemożliwiły dodatkowym jednostkom wroga dotarcie Do Kindratiwki i pomoc okopanym, ale rozproszonym żołnierzom rosyjskim, którzy znajdowali się w schronie. W tym samym czasie ukraińskie oddziały szturmowe wdarły się do osady, systematycznie przeszukując domy i piwnice, oczyszczając teren z pozostałych rosyjskich bojowników. W ciągu kilku godzin ukraińskie oddziały zabezpieczyły Kindratiwkę, napotykając minimalny opór i ustanawiając pełną kontrolę nad strategicznie ważną wsią. Ogólnie rzecz biorąc, odbicie Kindratiwki stanowi ważny kamień milowy w szerszej strategii Ukrainy, mającej na celu powstrzymywanie rosyjskiej ofensywy w regionie Sum. Odzyskując tę kluczową osadę przygraniczną, Ukraina znacznie zakłóciła logistykę i rotację wojsk rosyjskich, skutecznie sabotując rosyjski cel, jakim było ustanowienie kontroli ogniowej nad regionalną stolicą Sumami za pomocą dronów i artylerii. Wykorzystując słabe punkty Rosji powstałe w wyniku poprzednich ataków, Ukraina starannie zaplanowała taktyczne przełomy, zmuszając Rosję do poniesienia nie do odrobienia strat i wprowadzając chaos operacyjny. Strategiczny sukces w Kindratiwce pokazuje zdolność Ukrainy do wykorzystania precyzyjnej siły ognia i zwinnej wojny manewrowej, systematycznie rozbijając rosyjskie postępy i tworząc możliwości dla dalszych działań kontrofensywnych. Jeżeli jesteś przeciwny inwazji na Ukrainę i chcesz wesprzeć pracę, którą wykonuję, rozważ subskrypcję naszej własnej niezależnej strony informacyjnej. Można tu znaleźć nasze ekskluzywne spostrzeżenia strategiczne, kompleksowe przeglądy wszystkich frontów i regularne filmy z analizami taktycznymi. Subskrybując nie tylko pokażesz swoje wsparcie dla tego kanału, ale także pomożesz i obronisz niezależne dziennikarstwo. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego raportu i doceniam wszystkich, którzy do nas dołączyli.